W trzeciej i ostatniej części renowacji Simsona SR50 pokażę Wam, jak składam pomalowane już części i podłączam nową instalację elektryczną. Po złożeniu Simson wygląda jak nowy i odpala dosłownie na dotyk. Pokazałem Wam, że z kupy części, która wygląda jak złom, przywróciłem tę maszynę znowu na drogę.
Przykryłem naklejkę lakierem bezbarwnym, po to, żeby nie odchodziła od słońca czy od mycia. Dlatego musimy delikatnie to przeszlifować papierem wodnym. Do tego niedojechane miejsca włókniną i przykryjemy to jeszcze raz lakierem bezbarwnym, po to, żeby naklejka się wyrównała całą powierzchnią.
W tej ostatniej części renowacji skupiłem się na ostatecznym montażu i połączeniu wszystkich części, które wcześniej zostały pomalowane. Ta trzecia i ostatnia część renowacji udowodniła, że nawet z pozornie zniszczonej kupy części można otworzyć piękny i działający pojazd. To prawdziwe osiągnięcie dla mnie i dowód na to, że z pasją i cierpliwością i umiejętnościami można przywrócić stare maszyny do życia. Teraz Simson SR50 jest gotowy, aby ponownie zjechać na drogę i w pełni funkcjonalny i imponujący swoim wyglądem.
Dziękuję Wam za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Teraz zapraszam Was do dalszego odkrywania kolejnych motocykli, które czekają na swoją drugą szansę. Przyłącz się do mnie, abyśmy razem odnowili te niesamowite motocykle i przywrócili im życie na drodze. Czekam na Was w kolejnym filmie, który zapewni Wam prawdziwą dawkę inspiracji i zachwytu.